Jakub Maciejewski, Telewizja w Polsce, program W Centrum Wydarzeń. Mamy decyzję Komisji Europejskiej w sprawie środków z KPO dla Polski. Proszę o materiał, w którym Ursula von der Leyen właśnie pokazuje, że dzisiaj nastąpił ważny nowy rozdział dla Polski. Uważamy, że po ponad 6 latach procedurę określoną w artykule 7 można zamknąć. Gratuluję premierowi Tuskowi i jego rządowi w sprawie tego ważnego przełomu. To efekt ciężkiej pracy Polski i zdecydowanego wysiłku reformatorskiego. Drodzy Państwo, w Polsce jest to odczytywane jako akt pewnej arogancji, bo nie wydarzyło się nic na niwie prawnej, co by zmieniło sytuację Polski, jeśli chodzi o artykuł 7 traktatów, ale zmieniła się władza Bruksela, więc zdaje się faworyzować po prostu Donalda Tuska. A tymczasem Andrzej Duda, prezydent Rzeczpospolitej, w trosce o pokój w Europie i zwycięstwo Ukrainy ogłosił, co następuje. Proszę o materiał. Dzisiaj odbyłem rozmowę telefoniczną z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim. W trakcie rozmowy zadeklarowałem swój udział w zbliżającym się szczycie pokojowym w Szwajcarii. Jesteśmy zjednoczeni w imię sprawiedliwego pokoju. A tymczasem, drodzy Państwo, w tygodniku Sieci także artykuł o sytuacji na Ukrainie, o wojnie rosyjsko-ukraińskiej. Proszę materiał z naszego redakcyjnego tableta. Bohaterowie uchylanci i zmęczone społeczeństwo. W najbardziej dramatycznej formie uchylanci próbują uciekać z kraju. To jest też część postaw ukraińskiego społeczeństwa. Około milion osób jest na Ukrainie jednak pod bronią, w tym setki tysięcy ochotników i trwa walka obronna z Rosją. Zapytamy o kondycję społeczeństwa ukraińskiego w trzecim roku wojny naszego gościa. Na łączach, jak rozumiem, z Kijowa jest Mykoła Bałaban, wiceszef Stratkomu. Witam serdecznie, panie prezesie. Proszę mi powiedzieć, co oznacza ta zapowiedź rozmów pokojowych w Szwajcarii? Na tę chwilę Ukraina nie odzyskała jeszcze swojego terytorium zajętego i po 2014 roku, i nawet południa po 24 lutego 2022 roku. Czy to by oznaczało, że Ukraina będzie zmuszona oddać jakieś terytoria?
Dziękuję bardzo za pytanie. Pierwsze, że chciałem podkreślić, że te negocjacje cały czas trwają i idą Zwłaszcza nie tak z Rosją, a z całym światem. I właśnie co Rosja cały czas, zwłaszcza Putin, mówi, że oni chcą właśnie te negocjacje pokojowe, a Ukraina nie chce. Ale jest to odwrotnie, właśnie Ukraina chce negocjacji cały czas i właśnie my mamy plan prezydenta Zelenskiego, właśnie plan miru dla pokoju, plan pokojowy i właśnie to, co będzie w Szwajcarii, właśnie to jest tym skutkiem poprzednich właśnie tych szczytów między Ukrainą a różnymi państwami świata. I kiedy my mówimy o tym, co będzie w Szwajcarii, nie, oczywiście, że to nie jest ta rozmowa, że tracimy, że chcemy obmienić terytorium na pokój. Walka trwa, wojna trwa i po prostu, ale Ukraina właśnie tymi właśnie eventami, takim jak to będzie w Szwajcarii, chce podkreślić, że od początku chcemy pokoju i właśnie gotowy rozmawiać o pokoju, ale nie na tych pozycjach, które proponuje Putin i właśnie Rosja.
Panie prezesie, jednak jest też problem z tym, że Rosjanie jako państwo autorytarne są w stanie podjąć trochę bardziej długotrwały wysiłek obronny. U was na Ukrainie, czy w Ukrainie, jak państwo czasem wolą mówić, jest jednak demokracja i to wasz kraj jest szczególnie bombardowany, ludność wyniszczana. Czy Ukraińcy mają jeszcze ten potencjał woli, aby dalej podejmować obronę? Jak wspominałem, istnieje teraz też ten problem uchylantów, tych, którzy nie chcą iść do wojska, nawet gdy są do niego wezwani. I też wasze konsulaty odmawiają usług konsularnych niektórym obywatelom, którzy opuścili kraj i nie chcą zaktualizować swoich miejsc zamieszkania, swoich danych w placówkach dyplomatycznych. I w związku z tym dochodzą do nas takie sygnały, że no Ukraińcy, że brakuje determinacji już do dalszej obrony.
Generalnie pierwsze, że wojna trwa z 2014 roku. I właśnie społeczeństwo ukraińskie i elity polityczne ukraińskie różne, demokratyczno wybrane, w żadnych negocjacjach nie oddali właśnie te konstytucyjne terytorii Ukrainy, ani Krymu, ani właśnie tej części Donbasu, która była okupowana z 2014 roku. Z 2022 roku właśnie i kiedy idzie ta full scale, to ta walka, wojna pełnomassztabna, Jest to bardzo ciężki czas dla Ukrainy, Ukraińców, właśnie społeczeństwa ukraińskiego. Dużo społeczeństwo jest takie zmęczone i właśnie ta walka to ja myślę, że wszyscy i Polacy to widzą, że właśnie to jest ta walka Dawida przeciwko Goliata i w tradycji polskiej właśnie i w romantyzmie polskiemu właśnie ta wojna z imperią jest także częścią, ale to także część właśnie tej tradycji ukraińskiej. Dlatego właśnie, ponieważ istnieje właśnie różne problemy uchylantów, także zniszczenia Rosjanami, Rosjanie bombardują właśnie ukraińskie środki prądowe, logistyku i inne rzeczy. Tym niemniej jest ta wola do walki, wola, żeby raz i na zawsze właśnie skończyć z tą złą imperią. Ona istnieje w społeczeństwie ukraińskim. Oczywiście po tych 3 latach takiej szalonej mobilizacji społeczeństwa. Państwo widziało, co było tam 3 roki temu, 2 roki temu. Jest po prostu społeczeństwo żadne nie może się mobilizować permanentnie. To jest niemożliwe, żeby mobilizować się 10 lat. Teraz główna taka sprawa dla rządu ukraińskiego właśnie z tej przejścia z tego sprzętu szybkiego biegu, szybkiej mobilizacji właśnie do takiego long run, do maratonu. Jest tym różne trudności, ale głównie, że społeczeństwo ukraińskie, co nam pokazują wyniki sondaży, że społeczeństwo ukraińskie jest takie rezylientne w tym, żeby walczyć, bo Ukraińcy rozumieją, że my nie mamy innego wyboru, bo będzie bucza wszędzie. To, co Rosjanie pokazali właśnie z tymi swoimi okrucieństwami na terytoriach pod kontrolą właśnie tych okupowanych, co my w Ukrainie mówimy na nowo okupowanych czy nowo okupowanych, właśnie to jest straszna, straszna masakra po prostu ludzi tam. I jakby to była taka wojna dżentelmeńska, że teraz my to okupujemy i trzymamy wszystko w porządku. Co my widzimy właśnie, jak dzieci wysyłano właśnie z domków. I to po prostu nie chodzi o, to jest wojna dla społeczeństwa ukraińskiego, to jest walka na wytrwanie, na wyżywanie. To nie jest wojna taka zmiana jednego reżimu na inny reżim czy coś innego. Dlatego tak, jest bardzo ważko, bardzo ciężko teraz społeczeństwu. Oczywiście, że zawsze istnieją ludzie, którzy nie chcą iść do armii, różne problemy, ale właśnie że generalnie społeczeństwo ukraińskie chce walczyć, właśnie walczy i wierzy, że z pomocą właśnie naszych z pomocą Europy, z pomocą Polski, my możemy spienić właśnie tą agresję.
Panie prezesie, mam taki dylemat z pytaniem o prezydenta Zełenskiego. Trwa wojna i właściwie no, wam publicznie nie wypada, nie to, że nie wolno, ale no nie wypada krytykować głowy państwa, bo w wojnie informacyjnej Rosjanie by to wykorzystali. Wiemy też, że jest, no, konstytucja przewiduje taki stan wyjątkowy dający prezydentowi większą władzę, co ma miejsce na Ukrainie. A jednak jak funkcjonuje kraj, jeśli no, są też pewne i błędne decyzje prezydenta Zełenskiego. Ja ze swoich podróży na Ukrainę wiem, że wojsko na przykład jest sceptyczne wobec zmiany dowództwa, odsunięcia generała Walerija Załużnego, no, którego taka innowacyjność sprawiła, że ta obrona w pierwszych miesiącach się udała. No, a mija też kadencja prezydenta Zełenskiego. Nie są rozpisane nowe wybory, bo trudno je w warunkach wojennych przeprowadzić. Czy ja mogę z panem rozmawiać też o błędach Zełenskiego? Możemy tutaj krytykować głowę ukraińskiego państwa?
Pierwsze, że chcę podkreślić, że tak, mamy właśnie ten stan wojenny i oczywiście jest różne taki po innemu taka krytyka ogólna jest, to nie, ona nie jest zabroniona, ale po prostu ona po prostu będzie natychmiast wykorzystana Rosjanami, jak właśnie pan powiedział. Ale chcę podkreślić, że ponieważ w Ukrainie idzie silnie różne dyskusje o wszystkim, dyskutujemy o wszystkim. Zwłaszcza tak jak i Polacy w czasie tam stanu wojennego, czy w różnych innych sytuacjach. I kiedy pan patrzy na właśnie informacyjną sytuację w Ukrainie, mamy dużo dyskusji na różne tematy, na różne decyzje podjęci rządem czy prezydentem, że pod różnymi względami jest może niezbyt skuteczny albo mamy problemy, ale to jest ta dyskusja i właśnie ta sceptyczność różnych grup społecznych do decyzji rządowych jest częścią to, co my nazywamy procesem demokratycznym. Bo nie możemy być tak jak Rosja, po prostu tylko jednym głosem, tylko wszyscy po prostu idą do przodu na front i wszystko. To pierwsze, że ponieważ istnieje stan wojenny, istnieje właśnie szeroki taki dyskurs, dyskusja w społeczeństwie o różnych decyzjach. I właśnie dyskusja o, do przykładu, zmianie Załużnego na Syrskiego jest także jedna z tych dyskusji. I tam pan rozmawiał z jednym segmentem wojska, jest inny segment, To znaczy właśnie ten proces idzie. I oczywiście ja nie jestem specjalistem z takim stricte wojskowym, czy to było błędne, czy to było bardzo dobra decyzja ze strony prezydenta, ale właśnie to, że istnieje ta dyskusja w społeczeństwie ukraińskim, pokazuje, że ponieważ idzie wojna i te wszystkie, ta sytuacja, którą mamy, ale idzie ten proces demokratyczny i dyskusji. I to jest, ja myślę, że to jest taka symptomem zdrowego społeczeństwa, które żyje, które dyskutuje, które ma różne toczki, różne point. Do przykładu mamy olbrzymie inną sytuację z Rosją, gdzie Putin jeszcze raz stał prezydentem i po prostu my widzimy, że ale on jest nielegitymny, bo i to, co ten sposób, jak to w Rosji się dyskutuje i jak o tym się rozmawia, my po prostu widzimy, że po prostu zniszczone jest tam społeczeństwo.
Czego oczywiście niekoniecznie musimy Rosjanom współczuć.
I właśnie tym wielka.
Panie doktorze, zostało nam dosłownie kilkadziesiąt sekund. I pytanie, które no ja wiem, że jest kłopotliwe, ale no interesuje ono nas, widzów, dziennikarzy, Polaków. Ma pan w swoich analizach takie szacunki, kiedy ta wojna się skończy?
Niestety nie mogę tak powiedzieć, kiedy ona się skończy. Jedyne, że mogę powiedzieć, że jak będzie pomoc z strony Zachodu, jak będzie większe broni, większe samolotów, ona skończy się szybciej. Bo teraz, co widocznie, co my zrozumieli za ostatnie kilka lat właśnie, że Zachód nie do końca rozumie skali, z którą właśnie idzie ta wojna i Rosja prowadzi to.
I tu muszę kropkę postawić, ale faktycznie Zachód wciąż Rosji nie rozumie. Moim i Państwa gościem był wiceprezes Stratkomu Mykoła Bałaban z Kijowa. Bardzo serdecznie dziękuję, panie prezesie. Dziękuję też Państwu i zachęcam do pozostania z nami.